Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku podsumowującym cały tydzień mojej gry. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie podsumować dwa tygodnie mojej gry. Od ostatniego odcinka właśnie minęły te 2 tygodnie. No i dzisiaj będę opowiadać, co takiego robiłem. Niestety tydzień temu nie miałem jak tego nagrać, więc po prostu w tym odcinku będą 2 tygodnie, a nie tydzień, więc troszkę odcineczek będzie dłuższy i możemy sobie zacząć od początku. I zaczniemy sobie od tego, że na ten moment, na dzień 16 kwietnia, jesteśmy przed SS-em chwilkę. Mamy Spiritthorn Armor na markecie za 315 golda, znaczy za 315 milionów. I póki co helmeta nie ma na markecie, kilka osób chce go kupić, widzę na WC, że wypisują, ale helmeta póki co nie ma. Jest tylko armor za 315, więc mamy 122 miliony, a w sumie to nawet więcej, bo mamy już 123 miliony. To muszę sobie zmienić za chwilę. Możemy sobie to zmienić. 315 na armor i mamy 123 kk, więc jakby tą 1/3 już mamy i brakuje jeszcze reszty. No ale zanim to nazbieramy, no to minie dużo czasu. A teraz przejdźmy sobie do podsumowania tego, co się działo przez te właśnie ostatnie 2 tygodnie od ostatniego odcinka. Tutaj mamy to wszystko w notatniku zapisane, proszę bardzo. No i w niedzielę po tamtym ostatnim odcinku zrobiliśmy zysk 1 129 130 golda. Steamery poleciało nam 4 CC, 200 punktów na backpack, czyli mamy 900 punktów. WZ123 to nam daje 200k. No i za mounta wzięliśmy 30 tysięcy i 16 golda. Tutaj by wyszło trochę więcej zysku. No pewnie coś tam się sprzedało na markecie, albo sobie nie zapisałem. No dobra, no ale fajny zysk jest. W poniedziałek zrobiliśmy zysk 280 223 golda, to jest Steamie poleciało nam 6 CC, WZ123 200k. No i tutaj mamy 142 klastery sprzedane za 446 732 golda, więc możliwe, że nawet te <clears throat> klastery się sprzedały gdzieś tutaj. Dlatego był tutaj taki zysk, znaczy tak się stało, bo tutaj nawet ta kwota nie jest większa od tej, więc najprawdopodobniej te klastery i jakieś tam jeszcze śmieci spowodowały, że właśnie mieliśmy zysk w niedzielę milionowy. We wtorek zrobiliśmy znowu tutaj zysk 2 miliony 1070 1782 golda. Steamery poleciało nam 170 tysięcy, WZ123 to nam dało 200k, no i 200 punktów na backpack nam dało 1100 golda. I czekajcie, dlaczego tutaj znowu mam zysk 2 miliony?
Czy aż tak by się śmieci posprzedawały? No nie wiem, no może. Że tutaj taki... Aha, nie, dobra, to już tutaj będzie wyjaśnienie w środę. No i tutaj w środę zrobiliśmy zysk 210 milionów, znaczy 210 126 golda. No i tutaj właśnie Steamer poleciał nam 10 cc, WZ123 200k. No i tu jest Naggarond sprzedany, co powinien być tutaj wklejony za 1 742 214 golda. Tak naprawdę to powinno być tutaj sprzedane, dlatego tutaj był zysk te 2 miliony, bo ta reszta właśnie dała te 2 milionowy zysk. Że tu fajnie, że się w końcu ten Naggarond sprzedał. No i tutaj było 200 punktów na backpack, co nam dało 1300 punktów. I za mounta wzięliśmy 30 592 golda. W czwartek zrobiliśmy zysk 1 566 152 golda. No i tu poleciał nam Steamer 7 cc. Ice Amplification sprzedał się za 1 500 000. WZ123 to nam dał 200k. 200 punktów na backpack, 1500 punktów, no i za mounta 30 283 golda. No i co nam dało właśnie ta płotka z Tibia Drone, półtorowy milionowy zysk w ten czwartek. W piątek tutaj była strata 9 milionów 511 715 golda. No i tutaj w piątek po prostu kupiłem sobie 250 Tibia Coinsów, bo za kilka dni właśnie kończył się pack, więc postanowiłem już sobie go zakupić. Znaczy no nie za chwilę wtedy się kończył, bo tam jeszcze chyba było tydzień, ale kupiłem sobie właśnie, dlatego tu była strata. Mimo to zrobiliśmy Steamie, poleciał nam 12 cc, WZ123 200k standardowo, no i 200 punktów na backpack nam dało 1700 punktów. Aczkolwiek ta strata tutaj bardzo szybko się zwróciła, a czemu, no to za chwilę się dowiecie. W sobotę zrobiliśmy zysk 115 golda, 115 062 golda, Steamer poleciał nam 5 cc, 200 punktów na backpack, co nam dało 1900 punktów, no i WZ123 200k. No i to było tyle, no w sumie w tygodniu, jak to w tygodniu zawsze mało gram, bo nie mam czasu po prostu, żeby tutaj siedzieć. W weekendy troszkę więcej, ale też nie zawsze. No i w tamtą niedzielę to zrobiliśmy zysk 138 511 golda. No i w sumie to tylko na Timirze byłem i poleciało 15 cc. No a tej aukcja z marketu spowodowało, że ten zysk jest troszkę mniejszy. W poniedziałek zrobiliśmy zysk 270 828 golda. Timir poleciał nam 9 cc, 200 punktów na backpack, 200 punktów. Za mounta 30 442, no i WZG 23 200k, z Drumę poleciało nam 1 cc. Sprzedałem gemy tam na Drumę do tego NPC-ka za 237 tysięcy golda, płotki w Endron za 7 cc, no i temki do Gina 103 200 golda.
To miałem troszkę więcej czasu na granie. We wtorek zrobiliśmy zysk 39 140 golda, no i tylko Steamer poleciał na 4cc i nic więcej nie zrobiłem. W środę zrobiliśmy zysk, a tutaj we wtorek spadł Mining Saront z Timery i plus 4cc, albo gdzieś w poniedziałek spadło, bo to z 2 dni mi zajęło, zanim to sprzedałem, ale udało się. Właśnie w środę tutaj wróciłem z nocki do domu, jeszcze sobie zalogowałem się na Tibie, no i akurat ktoś tam chciał kupić. Nie wystawiłem tego na market, bo opodatkowanie trochę kosztuje, więc tam gdzieś na WC wypisywałem, no i ktoś się odezwał i dostałem 14 milionów za Mining Saronta. Także też fajnie, że to się sprzedał. Ogólnie to jest armor na EDK na 250 levelu. No i zysk w środę to był 14 milionów 173 948 golda. Steam też 4C poleciało, 200 punktów na backpack, 2300 punktów, za mounta 3DC, no i WZ123 200 punktów. No i tutaj, gdybym właśnie w tamten piątek nie kupywał tych Tibia Coinsów, no to tak naprawdę ten Mining Saront dał mi paka na kolejny miesiąc, no aczkolwiek a tak sobie teraz myślę, że gdybym wtedy w piątek nie kupił tego, to najprawdopodobniej by mi to nie spadło, bo to tak dziwnie działa w tej grze, że tutaj wydajesz kasę, a za chwilę coś ci się zwróci, prawda? Także nie mówię, że tak by mogło być, aczkolwiek no może coś w tym jest, gdybym wtedy w piątek nie kupił, bo miałem czekać właśnie jeszcze kilka dni, bo może by coś spadło. No a tutaj właśnie się okazało, że tam kupiłem, tu straciłem, a tu już zaraz odzyskałem te pieniądze i jeszcze wyszłem na plusie troszkę więcej, więc mamy jakby zarobione na paka, to się też fajnie zwróciło, bo tutaj nagle mieliśmy 104 w środę i w czwartek tutaj był, nagle mieliśmy 119 po tym 14-milionowym zarobku. A właśnie w czwartek zrobiliśmy zysk 3 miliony 305 295 golda, dwie potki z Tibiadony w końcu się sprzedały. Vehicle Amplification za 1 224 997 i za 1 273 997 golda zostało sprzedane. 3 mounty za 5 cc. Steam poleciał nam 140k, 200 punktów na backpack, 2,5 tysiąca punktów, no i WZ123 200 punktów nam, znaczy 200k nam dały. No i to mamy informację już o SS-ie, że za 5 minut. Także tutaj dość taki zysk, dość te kilka takich dni, a tutaj po milionowym zarobku, także fajnie. W piątek zrobiliśmy zysk 366 631 golda, Steam poleciał nam 4 cc, 200 punktów na backpack, nam dało 2700 punktów, WZ123 200k, no i tutaj 118 klasterów się sprzedało za 359 546 golda, także też fajnie. Te klastery może nie codziennie jeszcze sprzedają, ale to idzie w końcu sprzedać. Kto poczekał, no to ten zarobił.
No i znowu się pojawiły klastery, bo wczoraj nie było klasterów, były po 6000 ponad, a dzisiaj już są po 3800 czy coś takiego, także no chwila, moment i te klastery znowu są na markecie na biało, nie na czerwono. No i sobota to był dzień wczorajszy, zrobiliśmy zysk 1 082 369, Steamie poleciało nam 12 cc, 200 punktów na backpack zrobiłem 2900, WZ1 2 3 200k, no i ten Swinga sprzedałem za 900k, więc tak naprawdę milionowy zysk tutaj wyszedł. No i dzień dzisiejszy 123 miliony 914 golda, 158 na stanie konta na ten moment. No i dalej mamy <clears throat> 4 itemki na markecie. Skasowałem te wszystkie mounty, co były z marketu, bo i tak się nie sprzedawało, więc sobie to skasowałem. Hunting Horn na markecie też mi wczoraj wrócił. Wystawiłem go znowu za 2 miliony 449 999 golda, no ale już mnie ktoś przebił, no może to się sprzeda. Ice Resilience to też się jeszcze nie sprzedało z marketu, no trudno. Rakon Backpack też się jeszcze nie sprzedał za 2,1 kk. No i mamy jednego mounta wystawionego za 7 cc, ale to też jeszcze się nie sprzedało. No i w środę, w tą środę co teraz będzie, no to mamy rozdanie nagród na Tibia Drone, więc kto jeszcze nie zrobił, no to zachęcam do dołączenia na Tibia Drone, żeby w PSS-ie może w depo coś dostać, jakąś potkę, a najlepiej byłoby dostać Stamina Potion i to też mielibyśmy zarobek na paka. W ostatnim odcinku też wspominałem, że będziemy sobie robić zysk w miesiącu, jaki zrobię, ale później stwierdziłem, że zrobimy zysk od momentu, kiedy mi się skończy pak i czy jesteśmy w stanie zarobić przez miesiąc na kolejnego paka i żeby coś zostało jeszcze dodatkowo, więc możemy sobie tutaj zapisać, bo tak naprawdę dzisiaj jakby mi się skończył ten pak i dzisiaj właśnie jest kolejne 30 dni, więc możemy sobie ten tak naprawdę od dzisiaj liczyć, ile zrobimy zysku, więc zysk na paka to możemy sobie jakby tutaj zapisać i to mamy 123 914 158 i zobaczymy, co będzie za 30 dni, czy jesteśmy w stanie tutaj na to zarobić. No to sobie możemy w depo, jeśli jeszcze zdążę, to zobaczymy, ile kosztują Tibia Coinsy, ale to jest kwota jakieś 10 milionów niestety, to jest bardzo dużo. Tibia Coins. I gdybyśmy chcieli właśnie kupić tutaj 250, no to mamy 10 milionów 199 715 golda, więc musimy ponad te 10 milionów zarobić przez ten cały miesiąc. No zobaczymy, czy nam się to uda. Będziemy się starać. No wszystko się okaże, czy streamer znowu coś poleci, bo najprawdopodobniej z dwoma postaciami, no to raz na miesiąc coś poleci.
Dzisiaj sobie jeszcze właśnie będziemy za chwilę po tym SS-ie odpalać streamka i będziemy sobie robić te teamirki dwoma konami. No i jeszcze pytanie, czy z Tibia w środę coś spadnie, bo ostatnio nic nie było. Mam nadzieję, że i w tym tygodniu nam się poszczęści. Dzięki za uwagę i zapraszam za chwilę na streamka po SS-ie, a my widzimy się w kolejnym odcinku podsumowującym cały tydzień mojej gry. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Do później. Pa, pa.